Witajcie moi drodzy ludkowie, to jest Wzdychlog, wy oglądacie Wzdychacza. Tak, dokładnie. E, dokładnie, ja, ja jestem... E, nie pamiętam, a wy jesteście ludkowie. Dobra. E, dzisiaj jakiś taki dziwny wstęp. Mm, I od, od razu praktycznie przejdziemy sobie do, do tematu dzisiejszego odcinka, czyli coś, co zostało już e, powiedziane półtora tygodnia temu, a zwiastuje no dla nas graczy i dla was graczy też o rzecz bardzo niemiłą, nieprzyjemną. Dlaczego? Ponieważ ostatnie dwie premiery, czyli y, The Plague, y, Plague Tale Innocence, y, Innocence to była pierwsza część, A Plague Tale, y, The Plague Tale Requiem, tak, oraz y, Arkham Knights, czyli gra o Batmanie bez Batmana. Dobry pomysł? Nie. O, ukazały się nie tak jak, o, no powiedzmy w pewnym sensie powinny, czyli z możliwością trybu wydajności, czyli tam czternaście czterdzieści czy dziesięć osiemdziesiąt, y, sześćdziesiąt klatek albo cztery K trzydzieści, tylko ukazały się na sztywno w cztery K trzydzieści, mówimy o konsolach. Chociaż jak za chwilę wyjaśnię, to może być też bardzo zły znak gr-, dla graczy pecetowych. Ale nie uprzedzajmy faktów. Niemniej, jak niektórzy starsi, wcale nie, ale pamiętają, były zapowiedzi, że będziemy mieli cztery, czy ile? osiem K sto dwadzieścia? Nie, dobra, przesadzam, ale o-, osiem K sześćdziesiąt albo cztery K sto dwadzieścia klatek. I to było ze dwa trzy lata temu podczas wychodzenia P S pięć oraz Xboxa Series X oraz S. Oczywiście na potrzeby tego materiału zapominamy o czymś takim, że istnieje ten słabszy Xbox, no bo on od początku było wiadomo, że bardziej do grania w chmurze, no mówmy, że to była po prostu dość budżetowa wersja konsoli. Natomiast jeżeli chodzi o Xboxa Series X oraz o PlayStation pięć, piękne hasła marketingowe brzmiały, że tam osiem K sześćdziesiąt czy trzydzieści, cztery K sto dwadzieścia i tak dalej, nie? A mamy <clears throat> dwa tysiące dwudziesty drugi rok, kilka lat po wydaniu obecnej ser-, generacji konsol, myślę co najmniej dwa trzy lata przed wyda-, przed wydaniem albo unowocześnionej tej generacji, albo następnej generacji i dostajemy takie cięcia wydajnościowe.
gdzie nowa gra wcale nie jakoś wybitnie przepiękna w stosunku do gier, które się ukazywały, nie wiem, rok, dwa temu, wychodzi z ograniczonym klatkażem i to na sztywno. Oczywiście ktoś tu powie, że cztery K sześćdziesiąt to praktycznie od początku była mrzonka, bo mamy tę dynamiczną rozdzielczość, prawda, która w, ram-, w ramach tego, ile klat, żeby zachować płynność, czasowo obniża jakość albo rozdzielczość. I jakby do tej pory wszyscy na to godziliśmy, no bo te gry, e, dynamicznie sobie tę rozdzielczość zmieniały, żebyśmy mieli to, tę pły-, tę płynność klatkową. Zresztą, e, tak jak ja po-, powiedziałem już i to nieraz na streamie, że ja jestem chyba jedną z niewielu osób na świecie, która przeszła Far Cry'a trójkę, e, na, na platynę, grając w trzynaście siedemnaście klatek, także pokaz slajdów przepiękny. Niemniej, e, to nie na konsoli. W momencie, kiedy już grałem Far Cry'a na konsoli P S trójce, to miałem stabilne klatki i właśnie do tego się to odnosi. Mamy technologię, tą, e, ten upscaling czy downscaling, zależnie od tego, co potrzeba w danej chwili, która zmienia nam rozdzielczość tak, żeby nie mieć s-, skoków klatek. Bo i tutaj mm, troszkę się antagonizuję z większością graczy, ponieważ ja uważam, że lepiej na przykład grać w trzydziestu, ale żeby to było płynne trzydzieści, takie, że tak powiem, sztywne, tak? Niż grać w sześćdziesięciu i, i mieć czterdzieści, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, czterdzieści, sześćdziesiąt, tak cały czas, bo jednak wzrok i mózg przyzwyczajają się do pewnej liczby klatek i w momencie, kiedy ta liczba klatek skacze albo wzrasta, a zwłaszcza gwałtownie, no to dużo bardziej jest to męczące, wyczerpujące i dla oczu, i dla mózgu. Ale neurologię już zostawmy. I co najgorsze, przynajmniej z tych doniesień, które ja czytałem bądź słuchałem i recenzji, że zwłaszcza w przypadku Arkham Knights, to nawet to trzydzieści klatek nie jest sztywne. I tu się zaczynają poważne problemy, o, problemy, o których sobie rozmawiamy, ponieważ mm, to, co obserwujemy od kilku lat na rynku smartfonów, który, którymi, jak wiecie, ja się bardzo mocno interesuję i śledzę ten rynek, jak on wygląda, co się na nim dzieje, to niestety mam wrażenie, że zaczniemy za chwilę obserwować na rynku e, grania niemobilnego, nazwijmy to, czyli po prostu konsol oraz komputerów. Dlatego, że my jesteśmy przyzwyczajeni, że przez ostatnie ćwierćwiecze, przypominam, ja mam trochę więcej niż ćwierćwiecze, także to nie jest wcale tak dużo, przez ostatnie ćwierćwiecze, dwadzieścia pięć lat, załóżmy, no dajmy już tego dziewięćdziesiątego piątego umownie, obserwujemy gigantyczny skok jakości. W momencie, kiedy spojrzymy sobie na grafikę w komputerach między, yy, nie wiem, początkiem a rokiem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, No to owszem, był jakiś skok, było jakieś polepszenie, ale nie było to takie duże. Natomiast mniej więcej datując na po pierwsze te generatory, po prostu się nie generatory, inaczej to się nazywało trzy D. Za chwilę sobie przy, przypomnę. Tak czy siak układy odpowiedzialne za wyświetlanie grafiki trzy D albo mniej więcej trzy D, czyli właśnie ten dziewięćdziesiąty piąty, dziewięćdziesiąty siódmy, dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, obserwujemy gigantyczny skok jakościowy grafiki i niestety do tego skoku się przyzwyczailiśmy. Zresztą tak samo jak w skróconej wersji na rynku smartfonów, o czym mówiłem jakiś czas temu, myśląc nad smartfonem. Były dwa, dwa wzdychlogi, jeden odnoszący się właśnie do zastoju na rynku i drugi do smartfona jako przy, przyszłej kon-, megakonsoli, nie? I tam też rozwa-, rozważałem to, że właśnie między dwa tysiące siódmym rokiem a teraz, mie-, może nie a teraz, a dwa, między dwa tysiące siódmym a dwa tysiące dwudziestym, te trzynaście lat obserwowaliśmy po prostu wystrzał technologii smartfonowej. I w trochę dłuższej wersji, między tym umownie dziewięćdziesiątym piątym a dwa tysiące dwudziestym pierwszym załóżmy, ale żebym sobie wybrał, dwadzieścia sześć lat. A też obserwowaliśmy wbrew pozorom bardzo prężny, bardzo szybki rozwój, przy czym, jak już kiedyś powiedziałem, jest to rozwój dość skokowy, tak? Czyli mamy grafikę w grach, mamy potem trzy D, e, potem mamy jakieś kwestie od fizyki, potem wchodzi nam R T X, no i teraz pasowałoby tego R T X-a ujarzmić, że on rzeczywiście te cztery K sześćdziesiąt i więcej robił. No a tu się okazuje, że dupa zbita tak zwana, ponieważ o, rynek nie tylko smartfonów zastopował z rozwojem, a niestety gracze przyzwyczajeni do tego, że z roku na rok dostają po prostu coraz piękniejsze gry, praktycznie fotorealistyczne, zaczynają, yy, jakby nie zmniejszają swoich wymagań. Nadal chcą, żeby te gry były coraz bardziej, yy, graficznie piękne, rozbudowane i żeby coraz, żebyśmy się coraz bardziej do tego fotorealizmu zbliżali, gdzie patrząc na ekran dużego telewizora, akurat pokazałem na mój telewizor, który ma trzydzieści chyba sześć cali, także genialny przykład, na ekranie dużego telewizora, o, żeby mie-, mieli wrażenie, że patrzą na, załóżmy, realną osobę albo postać, która mogłaby istnieć w naszym świecie, bo wygląda na, na tyle szczegółowo i pięknie. I coś takiego mam, mieliśmy już kilka lat do tyłu na jakichś renderach pokazowych promujących silniki czy karty graficzne. Tylko że są wcześniej przygotowane rendery. I niestety, jak już po, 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 pokazała technologia rozwijająca się, Rendery są sobie tutaj, Watch Dogs uczy, gdzie pierwsze zapowiedzi Watch Dogsa, która jeszcze tak, była jeszcze jedna gra, która miała takie przepiękne zapowiedzi i wszyscy po prostu wstrzymywali oddech, a jak wyszła, to stwierdzili, co tu się stało, nie? I na podstawie właśnie tego między innymi Watch Dogs, Watch Dogs uczy, wiemy, że nigdy render nie, nie, nigdy gra po wyjściu nie będzie wyglądała tak jak rendery. Ale, tak jak mówię, nadal chcemy, żeby tak było. Jednak coś za coś. Jeżeli nie mamy prężnego rozwoju mocy konsol, komputerów oraz grafiki, no to w pewnym momencie te, te nasze sprzęty przestaną wystarczać i właśnie to powoli się dzieje. Że konsole, które były kreowane jako na co najmniej kilka lat najmoc-, najmocniejsze we wszechświecie, no w tym momencie dostają gry, które po prostu chodzą. Czy dobrze chodzą? No, no z tego co wiem, z tego co słyszałem, to niekoniecznie. Tak? Oczywi-, oczywiście tutaj odkładam na bok kwestię cloud gamingu, bo to nie tym się teraz zajmujemy. Powiem, że część osób powie, że a to można z Series S-a kupić i grać sobie w chmurze. Okej, jak chcesz. Ale my tu rozmawiamy o mocy konsol. I niestety Gotham Knights i Plague Tale Requiem, nie Innocence, tak dokładnie, Requiem. Po, w ogóle to powinien czytać Requiem z tego, z łaciny. Taka lekcja polskiego mini. Mm, pokazują nam, że powoli zbliżamy się być może do szklanego, ja nie mówię, że nie, że nie, sufitu, jeżeli chodzi o grafikę obecnie. A zważając na to, jak, tak jak mówię, rynek wyglądał, tak, tak naprawdę, czy sprzedaż, czy wydawnictwo, yy, yy, tak bardzo mocno zastopowały. A jeżeli, że tak powiem, mm, konsola się nie sprzedaje, to nie ma też między innymi pieniędzy do badań nad nowymi technologiami, nowo, nowymi konsolami. Ergo ta konsola będzie się sprzedawać jeszcze mniej, prawda? Bo wiadomo, że jest taki pewien pik po, po to niezależnie czy gry, książki, filmu, konsoli, komputera, laptopa, jest pewien pik po jego wydaniu, gdzie ci, którzy chcieli go mieć, to go kupują albo odbierają z przedsprzedaży i potem stopniowo to coraz bardziej spada, aż do wydania nas-, następnego egzemplarza, nie? I problem w tym, że wydaje mi się, że Xbox i Sony nie przy-, nie wykorzystały tego czasu, e, so, e, Xbox, przepraszam, Microsoft i Sony nie wykorzystały tego czasu, żeby pomyśleć nad albo jakąś technologią software'ową, która pozwoli te nowe, powstające coraz piękniejsze gry, żeby nad-, żebyśmy nadal mogli grać w nie w sześćdziesięciu klatkach, prawda? Czyli właśnie ten downscaling na przykład, czyli zmniejszanie rozdzielczości, żeby zachować płynność, tylko w jakiejś wersji turbo, mega, wzmocnionej, tak? Oczywiście mamy, doszły nam D L S S-y, ale umówmy się, że D L S S-y to jest pieśń ostatnich dwóch lat, a konsole mają ze trzy, cztery, tutaj możecie mnie poprawić, bo ja do, do, dokładnie nie, nie pamiętam dat wydania konsol. Zresztą ja się z konsola, konsolami, jeżeli nie są przenośne, średnio interesuję. O, dobrze. I w wyniku tego po, będziemy mieli coraz więcej takich gier, które, którymi musimy cieszyć się w trzydziestu klatkach. Oczywiście, tak jak mówię, stabilne trzydzieści klatek lepsze niż niestabilne sześćdziesiąt. Tak? Ale równocześnie wiadomo, że chcielibyśmy mieć tą płynność jak najwyższą, zwłaszcza że e, wiele gier akcji, e, bo już nie mówię o indykach, ale wiele gier akcji samych w sobie, no jednak im więcej tych klatek, tym lepiej tych klatek, jak ja to mówię, ponieważ większa płynność, lepszy czas reakcji i te, i te sprawy, nie? Oczywiście, jak oglądam na przykład gameplaye z y, najnowszego Call of Duty, które niedawno bodajże wyszło, no to szczerze współczuję ludziom, bo w tym poziom mm, reżyserii w Call of Duty, jeżeli chodzi o na przykład wychylanie i strzelanie, to już jest e, ten, to już jest dym i lustra. W sensie oni się wychylają i niby tam strzelają, ale ewidentnie widać, jakim gra ten celownik i to niezależnie czy w napadzie, czy na komputerze ściąga na przeciwnika, także no mówię, poziom reżyserii, ale Call of Duty to osobny temat, może, może kiedyś nagram o tym, jak z bardzo dobrego shootera zrobić się praktycznie filmem interaktywnym, ale to nie teraz. I ciekawy, ciekaw jestem waszej jakby pozycji. Czy jesteście za tym, żeby próbować pchać do każdej gry sześćdziesiąt, ale z obniżeniem detali, rozdzielczości i tak dalej? Czy może jednak jakość, piękne refleksy R T X i tak dalej, ale, ale trzydzieści klatek przy założeniu, że obie kwestie są stabilne, tak? Bo tak jak mówię, jeżeli coś jest niestabilne, to po prostu jest niestabilne i do dupy z tym. Natomiast w momencie, kiedy mamy stabilne trzydzieści, ale przepiękne, a y, stabilne sześćdziesiąt, ale jednak z pewnymi kompromisami, to którą wy byście wybrali? Tutaj komentarze są dla was. O, ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli materiał się podobał, to łapka, subskrypcja, jeżeli jeszcze nie macie. No i komentarz z odpowiedzią na pytanie, czy jakość, czy wydajność. Do zobaczenia i trzymajcie się.